Siemaneczko, czyli witajcie moi drodzy, z tej strony Kukulik Grzybuli. Witam was już w piątym dniu na szybkości. Mam nadzieję, że zdążę, piętnaście minut mi zostało. <laughs> Witamy nowych członków, siedmiu dołączyło, także bardzo mi miło i witam was serdecznie. Mam nadzieję, że wbijecie też na Instagrama, na główny kanał. No i co? A, lecimy. Jeszcze mam przygotowane tutaj generację liczb. O, i z pierwszej strony dzisiaj będziemy losować, proszę bardzo. pięćdziesiąty pierwszy i pięćdziesiąty. No dobra. Czyli Bartek, o, czyli mój imiennik tutaj skinka dostaje, proszę bardzo. Mm. Wysyłamy wiadomość. O, wysłać wiadomość mogę. Zobaczcie, co mi tu wyskakuje. Dawaj, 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 Steamek, Steamek. No, także Bartek, mam go chyba nawet znajomych, także bardzo dobrze. I wyślemy mu skinka. A jutro, jutro no, jutro wam pokażę, co tutaj dostał, bo wcześniej wam nie pokazywałem, bo jeszcze się nie odezwali ani nic. Także tak to zrobimy. I co? Jest tutaj członeczek elegancko. I gratulujemy. My, moi drodzy, widzimy się jutro. Jutro też na głównym kanale wleci odcinek z Jariski, także wbijajcie koniecznie. I do zobaczenia, do usłyszenia. Narka. Elo.